To miał być jeden z najskuteczniejszych rosyjskich rodzajów broni. Pocisk stealth, wystrzeliwany z rzekomo piątej generacji rosyjskiego myśliwca Su-57, mógłby omijać obronę powietrzną i uderzać z wielką siłą. Potężny, ukryty, niemal nie do zatrzymania. Dla Władimira Putina ten pocisk miał być jednym z największych zagrożeń, jakie Rosja mogłaby stanowić dla Ukrainy. Jeden z tych pocisków to teraz płonący złom. Ukraina zniszczyła jeden z najtrudniejszych do wykrycia rosyjskich pocisków, używając broni nieprzeznaczonej do ich zwalczania. A Putin wścieka się, gdy Ukraina niszczy jego niewidzialny pocisk za pomocą taniej technologii. 11 października United 24. Media poinformowało o zestrzeleniu pocisku przez Ukrainę. Zauważono, że Ukraina zestrzeliła pocisk K-69, uznawany za jeden z najtrudniejszych do wykrycia w rosyjskim arsenale. Używając przechwytywacza Advanced Precision Kill Weapon System, który zostanie szczegółowo omówiony później w filmie. Na razie kluczową kwestią jest to, że Advanced Precision Kill Weapon System to rakieta naprowadzana laserowo, zdolna do niszczenia celów powietrznych. Naprowadzanie laserowe sprawia, że Advanced Precision Kill Weapon System idealnie nadaje się do niszczenia wolno poruszających się dronów. Ukraina użyła tego systemu do zniszczenia jednego z najlepszych rosyjskich pocisków. Co najlepsze, Ukraina dokonała tego niezwykłego wyczynu, używając rakiety, która kosztuje znacznie mniej niż pocisk, który zniszczyła. Według Euromaidan Press z września Rosja płaciła za wyprodukowanie każdego KH-69 około 50 tysięcy dolarów. Rakieta użyta przez Ukrainę kosztowała tylko 25 tysięcy dolarów według United 24 Media. To oznacza, że Ukraina właśnie osiągnęła zwrot na poziomie 20 do 1, używając rakiety, która nigdy nie powinna była być w stanie zbliżyć się do KH-69 podczas pełnego lotu. Rosja może zaprzeczać, że to się wydarzyło, ale nie może. Ukraina ma nagranie incydentu. Film opublikowany przez Dowództwo Sił Powietrznych Wschód Ukrainy na Facebooku pokazuje los rosyjskiej rakiety z perspektywy ukraińskiego systemu uzbrojenia. Advanced Precision Kill Weapon System. Rakieta widoczna jest podczas lotu, gdy Advanced Precision Kill Weapon System ją śledzi i jest na niej zablokowany. Uważni widzowie zauważą nawet wiązkę lasera, której używa Advanced Precision Kill Weapon System, migającą na rosyjskiej rakiecie. Gdy KH-69 szykuje się do obrony, spust zostaje naciśnięty i ukraińska rakieta wystrzelona. Rezultat jest oczywisty dla każdego. KH-69 zostaje rozerwany na kawałki przez rakietę wartą 25 tysięcy dolarów. Nagranie szybko trafiło w ręce konta Open Source Intelligence Technical X. Open Source Intelligence oznacza wywiad ze źródeł otwartych, a Open Source Intelligence Technical często dostarcza analizy nagrań i interesujące statystyki. W związku z wojną na Ukrainie mam uwagi dotyczące nagrania przedstawiającego ukraińskiego wampira. System przeciwlotniczy.
Brawler zestrzeliwuje rosyjski pocisk manewrujący KH-69 za pomocą taniej rakiety kierowanej laserowo Advanced Precision Kill Weapon System. Portal podaje, że nagranie potwierdza skuteczność platformy. Pierwotnie broni przeciw dronom, także wobec bardziej zaawansowanych zagrożeń. Putin jest wściekły, bo Rosja może stracić tyle dronów, ile Ukraina zdoła zestrzelić. Rosja może produkować więcej tych tanich, jednorazowych dronów, ale rakieta warta 50 tysięcy dolarów to inwestycja w zniszczenie ukraińskiego miasta. Jeśli Ukraina może strącić te rakiety pociskiem kosztującym ich ułamek, Putin wie, że wystarczy, by Zachód przekazał więcej rakiet naprowadzanych laserowo, a rosyjskie KH-69 będą mniej skuteczne. Open Source Intelligence wspomniał o czymś ciekawym, zauważając, że Ukraina użyła jednego ze swoich systemów rakiet Ziemia-Powietrze Brawler, czyli system przeciwlotniczy, do wystrzelenia Advanced Precision Kill Weapon System. Nie wiadomo, ile kosztuje ten system, ale to bez znaczenia, bo Ukraina może wielokrotnie używać jednego Brawlera. Każdy KH-69, jak Advanced Precision Kill Weapon System, użyty przez Ukrainę do zestrzelenia tej rakiety, to broń jednorazowego użytku. Jest stworzony do wystrzelenia, przelotu i zniszczenia celu, a nie do bycia zniszczonym. Ukraina osiągnęła ten niezwykły wyczyn podczas kolejnej nocy silnego rosyjskiego ataku powietrznego. Militany ma szczegóły dotyczące ataku Rosji, zauważając, że miał on miejsce 10 października. Rosja wystrzeliła wiele dronów oraz pocisków manewrujących i balistycznych na Ukrainę. Rosja próbowała zniszczyć ukraińską infrastrukturę energetyczną podczas ataku i częściowo jej się to udało. Rosyjskie pociski i drony zdołały uszkodzić część infrastruktury, a także budynki mieszkalne. Kijów został trafiony. Niektóre części stolicy Ukrainy zostały pozbawione prądu. Głównym celem był rejon Peczerski, gdzie szczątki rosyjskiego drona trafiły w budynki mieszkalne i wywołały pożary. Dzielnice Podolska i Desniańska również doświadczyły problemów ze szczątkami dronów. Szczątki rosyjskich dronów, Szachid, spadły w pobliżu otwartej przestrzeni i przy przychodni. Podczas nocnego nalotu Rosji na Zaporoże zaatakowano infrastrukturę, a powtarzające się ostrzały zabiły 7-letniego chłopca. W Kijowie rosyjski atak powietrzny ranił co najmniej 12 osób, z których 8 musiało trafić do szpitala. Rosja wyrządziła wiele szkód 10 października. Szkód byłoby więcej, gdyby Ukraina nie zestrzeliła pocisku KH-69 tanią rakietą naprowadzaną laserowo.
To skłania do analizy broni użytej przez Ukrainę i tej, którą zniszczyła. Najpierw skupimy się na Advanced Precision Kill Weapon System, które jest ciekawym urządzeniem. United 24 Media podaje, że broń została opracowana przez British Aerospace Systems, światowego lidera technologii lotniczych z siedzibą w Wielkiej Brytanii. To program Departamentu Obrony Stanów Zjednoczonych. Więc Advanced Precision Kill Weapon System nie jest ukraińską bronią. To zachodnia rakieta, która, jak pokazała Ukraina, okazała się znacznie skuteczniejsza niż przewidywano na Zachodzie i przez Putina. Advanced Precision Kill Weapon System jest interesujący, ponieważ to zestaw konwersyjny, a nie samodzielna rakieta. United 24 Media podaje, że każdy z tych zestawów zamienia rakietę Hydra 70 mm w precyzyjną amunicję kierowaną. Dzięki dodaniu wspomnianej głowicy laserowej wykorzystuje ona półaktywny system naprowadzania laserowego Semi-Active Laser. To może wyjaśniać, jak Ukraina zdołała namierzyć i zniszczyć rosyjski pocisk stealth. A Ukraina używa Advanced Precision Kill Weapon System od 2023 roku. Advanced Precision Kill Weapon System pod wieloma względami przypomina rosyjskie zestawy rakiet szybujących używane z niszczycielskim skutkiem przeciwko Ukrainie. Te zestawy przekształcają zwykłe rosyjskie bomby FAB z czasów sowieckich w broń zdolną lecieć dalej dzięki składanym skrzydłom i prostemu systemowi naprowadzania. Advanced Precision Kill Weapon System robi coś podobnego po stronie obronnej dla ukraińskich rakiet. Tylko że zamienia te rakiety w coś znacznie bardziej precyzyjnego niż rosyjskie bomby szybujące mogłyby kiedykolwiek być. Dowództwo systemów lotnictwa marynarki wojennej podaje więcej szczegółów, zauważając, że system naprowadzania 185 cali długości po zamontowaniu w rakiecie system naprowadzania wydłuża broń do prawie 74 cale. Typowy 32 funtów, z czego 9-10 funtów tej wagi. Rakieta, której użyła Ukraina, jest również dość szybka. Osiąga maksymalną prędkość około kilometra na sekundę, czyli około 2236 mil na godzinę. To niemal Mach 3, co wyjaśnia, dlaczego ukraińska rakieta za 25 tysięcy dolarów mogła trafić w KH-69. Głowica Advanced Precision Kill Weapon System zawiera 10 funtów materiału wybuchowego, korzystając ze starszych rakiet Hydra. Dodatkowo, w oparciu o dane dowództwa systemów lotniczych marynarki wojennej, Wielka Brytania chętnie dzieliła się tą bronią z partnerami zachodnimi. Stany Zjednoczone ją wykorzystują. Teraz Ukraina też ma stałe dostawy Advanced Precision Kill Weapon System. To też nie jest nowa koncepcja. Na własnej stronie produktowej BAE Systems zaznacza, że Advanced Precision Kill Weapon System sprawdził się w boju przez ponad 10 lat. Jego główną zaletą jest precyzyjne trafianie w cel i minimalizowanie szkód ubocznych. W przypadku KH-69 oznacza to, że Advanced Precision Kill Weapon System rozerwał rakietę na kawałki, a wszelkie szkody uboczne wynikały z odłamków tej rakiety spadających na ziemię. Według British Aerospace Systems, system Advanced Precision Kill Weapon System wypełnia lukę między niekierowanymi rakietami a większymi pociskami przeciwpancernymi, co dotyczy wszystkich rodzajów sił zbrojnych Stany Zjednoczone Ameryki, Marynarki Wojennej, Korpusu Piechoty Morskiej, Armii i Sił Powietrznych. System Advanced Precision Kill Weapon System zapewnia precyzyjną celność i wysoką skuteczność przeciwko miękkim oraz lekko opancerzonym celom, będąc tańszym od innych systemów. To właśnie wypełnienie tej luki działa na korzyść Ukrainy. Standardowa rakieta nie zniszczyłaby KH-69, chyba że przypadkiem, wymagając ogromnego szczęścia. British Aerospace podaje, że Ukraina ma bardzo mało większej amunicji przeciwpancernej, która jest też dużo droższa od Advanced Precision Kill Weapon System. Ukraina korzysta z takich systemów, a najsłynniejszym jest amerykański Patriot. Jeśli ten sam efekt da się osiągnąć rakietą za 25 tysięcy dolarów, zamiast znacznie droższym pociskiem obrony powietrznej, cięższe systemy można zostawić na później. Na jeszcze gorsze zagrożenia niż te, które Rosja uwolniła 10 października, Advanced Precision Kill Weapon System wcale nie jest jakąś starożytną bronią. To tak naprawdę bardzo sprytne urządzenie, którego Ukraina używała z dużym powodzeniem przez lata, choć nigdy dokładnie w taki sposób, w jaki zostało użyte 10 października. System uzbrojenia idealny do zwalczania dronów i zagrożeń stacjonarnych. Dlatego tym bardziej imponuje, że Ukraina zniszczyła jeden z najlepszych rosyjskich pocisków rakietą i jednym z tych zestawów. To naprawdę imponujące. Cóż, wystarczy przyjrzeć się specyfikacji KH-69, aby znaleźć odpowiedź na to pytanie. Militany przedstawia podstawowe informacje w swoim raporcie na temat niezwykłego osiągnięcia Ukrainy. KH-69 zaprezentowano już w 2009 roku, choć wtedy nazywał się KH-59 MK2. Wyprodukowany przez rosyjskie Biuro Konstrukcyjne Budowy Maszyn Roduga w 2015 roku przeszedł gruntowną modernizację, aby wprowadzić elementy stealth, które powinny były uniemożliwić Ukrainie zestrzelenie go za pomocą Advanced Precision Kill Weapon System. Po przeprojektowaniu jedynie system naprowadzania pocisku pozostał bez zmian, a korpus został zmodernizowany dla kompatybilności z myśliwcami Su-57. Poza tymi myśliwcami Rosja może wystrzeliwać KH-69 z powietrznych Su-30 MK, Su-34, Su-35 MiG-29K i MiG-35S. Rosja twierdzi, że pocisk przenosi głowicę bojową o masie około 310 kg, co jest znacznie więcej niż głowica 10 PI użyta przez rakietę, która wystrzeliła KH-69 10 października. Rakieta nie musi wykonywać dużej pracy, gdy pocisk ma ciężką głowicę bojową. Gdy rakieta przebije się i wybuchnie, dalsze działanie wykonuje głowica bojowa. Militani podkreśla, że KH-69 osiąga do 1000 km/h, co jest wolniejsze niż Advanced Precision Kill Weapon System, a jego zasięg wynosi 290-400 km. To jest więc pocisk dalekiego zasięgu, który jest szybki. Choć nie tak szybki jak rakieta, która go zniszczyła. Z tak dużą głowicą bojową z pewnością wyrządziłby znaczne szkody, gdyby Ukraina pozwoliła mu trafić w cel. Jest też aspekt KH-69, mający sprawić, że jego stealth będzie praktycznie niewykrywalny. Portal Army Recognition podaje, że KH-69 zawiera w swojej konstrukcji materiały pochłaniające fale. Te materiały zmniejszają skuteczną powierzchnię odbicia radaru pocisku, czyniąc go trudnym do wykrycia i przechwycenia przez systemy obrony powietrznej. Mała powierzchnia odbicia radaru może też pomóc podczas masowych ataków powietrznych Rosji, utrudniając odróżnienie pocisku od licznych dronów wysyłanych na Ukrainę. Możliwe, że ukraiński Advanced Precision Kill Weapon System namierzył ten pocisk, bo na radarze wyglądał jak dron. Ukraina mogła odkryć, że to pocisk dopiero po jego namierzeniu. Rosja na pewno jest dumna z tego pocisku. W lutym 2024 roku bułgarskie wojsko określiło CH-69 jako niewidzialnego zabójcę, który wymykał się zachodnim służbom wywiadowczym. Putin z pewnością chciałby przeczytać ten raport. W końcu Rosja miała pocisk, z którym zachodnie systemy obrony powietrznej naprawdę miałyby trudności, żeby go zestrzelić. Portal dodaje, że ten pocisk ma być trudniej wykrywalny niż wiele zachodnich odpowiedników. Twórcy CH-69 prezentują go jako jeden z najdokładniejszych rosyjskich pocisków, manewrujących z marginesem błędu tylko 3 metry, pisze bułgarskie wojsko. Co więcej, podkreślając swoją przewagę konkurencyjną, charakterystyczny kształt i unikalne materiały pocisku sprawiają, że jego powierzchnia rozproszenia przewyższa zachodnie odpowiedniki, w tym francusko-brytyjski Scalp EG Storm Shadow, amerykański Air to Ground Missile 158 Joint Air to Surface Standoff Missile oraz niemiecki Taurus. CH-69 może mieć przewagę konkurencyjną. To jednak nie powstrzymało Ukrainy przed zestrzeleniem rosyjskiego niewidzialnego pocisku rakietą za 25 tysięcy dolarów. Putin będzie wściekły, bo Rosja właśnie została upokorzona w sposób, jakiego się nie spodziewał, gdy użyto CH-69. Jednak będzie absolutnie wściekły z powodu faktu, że to nie pierwszy raz, kiedy Rosja została skompromitowana w kwestii swojego zaawansowanego pocisku stealth. W rzeczywistości to nawet nie pierwszy raz w ciągu ostatnich kilku tygodni. Zniszczenie KH-69 przez Ukrainę przy użyciu Advanced Precision Kill Weapon System było imponujące, ale to nic w porównaniu z osiągnięciem z 19 września. Ukraina zestrzeliła KH-69 karabinem maszynowym z I wojny światowej, używając amunicji za $11. Więcej informacji znajdziesz w naszym filmie o tym wydarzeniu. Przesłanie jest jasne. Najnowocześniejszy rosyjski pocisk stealth może nie być tak skuteczny, jak Putin chciałby, by świat wierzył. Nawet jeśli spełnia oczekiwania w technologii stealth, i tak źle świadczy o Rosji. To systemy, które teoretycznie nie powinny być w stanie zniszczyć KH-69, właśnie to robią. Co to oznacza dla przyszłej obrony Ukrainy przed rosyjskimi KH-69? Choć zestrzelenie rosyjskiego pocisku stealth przez Advanced Precision Kill Weapon System było imponujące, nie można zakładać, że tego typu działania staną się standardową praktyką Ukrainy w przyszłości. Dobrze to wiedzieć. Rakieta za 25 tysięcy dolarów może zniszczyć KH-69, zakładając, że operatorzy systemu, który ją wystrzeliwuje, są w stanie dostrzec rosyjski pocisk w locie. Jednak to wcale nie jest gwarantowane. Dlatego Ukraina raczej nie zastąpi innych systemów obrony powietrznej rakietami Advanced Precision Kill Weapon System w najbliższym czasie. Mimo to Ukraina zawsze dobrze mieć kolejny atut w rękawie, jeśli chodzi o obronę powietrzną. Ukraina potrzebuje tylu atutów, ile zdoła zdobyć, ponieważ rosyjskie ataki rakietowe i dronowe stają się coraz bardziej intensywne w miarę postępu. 2025 roku, tydzień przed zestrzeleniem KH-69, był wyjątkowo bolesny dla Ukrainy. Poza wcześniej wspomnianym atakiem, Rosja wystrzeliła tysiące pocisków na Ukrainę w pierwszym tygodniu października. Tak twierdzi prezydent Ukrainy Wołodymyr Zełenski, cytowany przez Światowa Organizacja Zdrowia i Al Jazeera. Rosja użyła ponad 3100 dronów, 92 rakiet i około 1360 bomb szybujących. W ciągu tygodnia to łącznie 4500 pocisków. Wszystko, co Ukraina ma i może zniszczyć najpotężniejsze pociski, to ogromny atut. Defense Blog mówi to samo, zauważając, że skuteczność systemu przeciwko pociskowi o profilu stealth, takiemu jak KH-69, pokazałaby ważną, nową zdolność ukraińskiej obrony powietrznej, pokazując, jak bardzo elastyczne mogą być systemy dostarczone przez Zachód, gdy zostaną zintegrowane z wielowarstwową siecią obronną Ukrainy. To właśnie ta nowa zdolność najbardziej ucieszy Ukrainę i sprawi, że Putin będzie jeszcze bardziej wściekły. Wcześniej twierdzono, że Advanced Precision Kill Weapon System nie powinien być zdolny do tego, co zrobił 10 października. Ukraina wie już, że to możliwe, więc może zacząć używać tych rakiet do zestrzeliwania większej liczby rosyjskich pocisków. Jak wspomniano, Advanced Precision Kill Weapon System nie zastąpi tego, co ma Ukraina.
Ale kto wie, dzięki dronom przechwytującym, zdolnym do zestrzeliwania rosyjskich dronów Shahid, w przyszłości kolejne Advanced Precision Kill Weapon System mogą być przeznaczone do zwalczania pocisków. Jest jeszcze jedna kwestia sukcesu Ukrainy, która może być mało nagłośniona. KH-69 to nie tylko rosyjski pocisk używany na Ukrainie, ale też produkt przeznaczony na eksport. W rzeczywistości Rosja już próbuje to robić. 21 czerwca Defense.in poinformował, że Rosja oferowała swoje pociski Stealth KH-69 Indiom do wykorzystania w ich Su-30. Według źródła pociski te uzupełniłyby zapasy Scalp indyjskich sił powietrznych. I zauważa, że Rosja stara się wzmocnić długoletnie relacje handlu bronią, jakie ma z Indiami. To relacja, która z pewnością wymaga pewnego wzmocnienia. W ciągu ostatnich kilku dekad zależność Indii od rosyjskiej broni malała. Według Centrum do Przeciwdziałania Dezinformacji w 2009 roku Indie importowały 76% broni z Rosji. Do 2023 roku ten odsetek spadł do 36%, co wyraźnie pokazuje, że Indie odchodzą od rosyjskiej broni. Możliwe, że Rosja liczyła, iż oferta pocisków K-69 dla Indii odwróci ten trend. Trzeba zapytać, czy Indie w ogóle będą zainteresowane rzekomo niewidzialnym pociskiem, który można zniszczyć rakietą za 25 tysięcy dolarów. Prawdopodobnie wspomniana cena 50 tysięcy dolarów za KH-69 to koszt produkcji w Rosji, a nie cena sprzedaży tego pocisku przez Rosję. Indie najpewniej zapłacą marżę i kupią dziesiątki pocisków, by mieć odpowiedni zapas. Czy Indie zaryzykują, widząc sytuację KH-69 na Ukrainie? Być może, a może nie. Jeśli Indie zdecydują się unikać KH-69, wydarzenia z 10 października mogły niezamierzenie przynieść Ukrainie pozytywny efekt. Kraj po prostu bronił się przed kolejnym rosyjskim atakiem z powietrza. Kolejne upokorzenie KH-69 może utrudnić Rosji sprzedaż tego pocisku i zaszkodzić jej przemysłowi zbrojeniowemu, który już ma problemy. Po wybuchu wojny na Ukrainie okazało się, że rosyjska zaawansowana amunicja niekoniecznie jest tak nowoczesna. Kolejny KH-69 został zestrzelony przez Advanced Precision Kill Weapon System, więc o jeden pocisk mniej może zagrozić ukraińskiemu miastu. Coraz więcej jednostek Advanced Precision Kill Weapon System może zostać wycofanych z obsługi dronów. I to nie tylko przez ukraińskie drony przechwytujące. Jedna ukraińska drużyna zadziwiła cały swój kraj, opracowując genialne domowej roboty. Urządzenie, które może sprawić, że rosyjskie drony bojowe odejdą do przeszłości. Dowiedz się więcej w naszym filmie i pamiętaj, aby zasubskrybować The Military Show, aby być na bieżąco z najnowszymi i największymi osiągnięciami Ukrainy przeciwko Rosji.